A ja nie wiem, o co tobie chodzi, że ty jesteś Marek, jak jesteś Michał, kurde, mam cię w znajomych.
Ale no ja dopiero co wbiłem na tego TS-a, nie wiem, o co ci chodzi.
Kurna, nie dam się drugi raz trollować, przestań już mnie trollować i tak się nie dam.
Ale ja ciebie nie rozumiem ogólnie.
No to masz problem, a ja cię rozumiem.
Masz. Marek Connect to Channel C spacer 0 gwiazdka poczekalnia gwiazdka. No i ja przed chwilą właśnie wbiłem. 3 minuty temu wbiłem.
No jak przed chwilą. Nie ma mowy, nie, ty przed chwilą nie wbiłeś, jesteś w moich znaj, przestań mnie trollować, nie dam się.
User joined your channel.
Siema mistrzu.
Ale no i
Ej. Ej.
po co ja ci mam trollować? Fuck.
No, siema.
No elo.
Za nic, a jak go
Ej, ten koleś na samej górze chce mnie trollować.
A po co ja bym cię miał trollować?
No nie wiem, nagrywałeś niedawno.
No gdzie nagrywałem?
No na YouTube'a.
No gdzie? Jak ja w ogóle nie mam kanału na YouTubie.
Kurna, weź przestań mnie trollować.
No ja cię nie troluję. Przed chwilą 4 minuty temu wbiłem na TS-a.
No jak mnie nie trolujesz? Tak, dokładnie. Mhm.
No może 5, nie wiem, ale no wbiłem przed chwilą. Ja cię w ogóle...
Mistrzu, ty coś wiesz?
Ja nawet nie wiem, na jakim wy serwerze gracie.
<clears throat> No ja dopiero wbiłem, nawet nie wiem, o co ci chodzi.
Dajcie serwa, to z wami pogram.
What the fuck? O co mu chodzi? O co ci chodzi?
O ten tramwaj to nie chodzi.
A jak nie chodzi, to trzeba naprawić.
No, też tak myślę.
Ja tu przed chwilą wbiłem i nie wiem, nie znam żadnego Michała czy tam Marka.
<laughs> Sam jesteś Marek.
Jak nie znasz Marka, to nie znasz siebie, debie.
No znam siebie, bo jestem Marek, ale nie znam innego Marka, o to chodzi.
Stary, ja cię mam w znaj, jaki miałeś przed chwilą nick i przestań mnie trollować.
A jaki miałem przed chwilą nick, jak ja mam taki sam nick ciągle?
Miałeś Michał.
Ale ja nie znam żadnego Michała.
Znasz, znasz.
Lololololololololo.
Tak, dokładnie, trollolo. On mnie troluje, ja to wiem i ja się nie dam.
Kurwa. Ale no ja nie znam żadnego Michała.
Nie daj się.
No to masz problem, ale ja znam i jesteś nim ty.
Jak ja mogę nim być, jak ja przed chwilą wbiłem na TS-a? No człowieku, weź się zastanów.
Cudem, człowieku.
Gracie na jakimś serwerze?
Nie.
Jak ja mogę być nim, jak ja przed chwilą na TS-a wbiłem?
Mhm.
Więc nawet nie wiem, o co ci chodzi. <clears throat>
Dobra, stary, kurna, wierzę ci.
Chłe, chłe.
A tak naprawdę nie. Nie dam się ci strollować.
Ale ja ci nie troluję, po co bym miał cię trollować, no?
Trolujesz mnie, ten sam głos masz.
Nie wiem, chcę kurwa jakiegoś Clownfisha załatwię, czy co?
Ej, podaj mi jego kanał, to ja określę.
Mam gdzieś Clownfish. Ale no po co ja bym cię miał trollować, no?
No nie ma kanału. Mówi mi, że nie ma. O ten tramwaj, co nie chodzi. Kurna, trolujesz mnie.
Czekajcie, Ale no po co ja cię mam trollować, no człowieku?
Przestań, ty trollu jeden.
Weź się zastanów, ja nawet nie mam kanału na YouTubie, żeby coś nagrywać.
Pewno miałeś, stary.
No miałem kanał, ale usunąłem. Wytyfy? Wytyfy?
Dobra, stary, daję ci się, ale jak powiesz mi, że to troll, to mów wszystkim, że ja ci się nie dałem. Bo ja ci się tak naprawdę nie dałem, tylko chcę, żebyś się ujawnił.
Ale no ja cię nie rozumiem.
Dobra, jesteś Marek, nie żaden Michał.
No jestem Marek, nawet nie znam żadnego Michała.
No tak, no.
Znałem kiedyś Michała.
No.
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 No to fajnie.
No znałem kiedyś Michała.
Co?
Znałem kiedyś Michała.
Jakiego?
Jezus, serio.
Kowalskiego.
No fajnie.
Michał Kowalski. Do szkoły razem chodziliśmy.
Ta?
No.
A jaki ma nick na TS-ie?
Ja nie wiem, czy on w ogóle ma TS-a, on ma Skype'a, wiem, że ma Skype'a. I na fejsie go też mam.
Jakiego? Jakiego Skype'a?
Misza 0005, coś takiego. Nie pamiętam tych zer. To chyba 2 albo 3 zera.
Dobra, w każdym razie zakończając już temat trollowania, jakby co, to ja mam serwer z tego, z hardcore na Minecrafcie.
Na jaką wersję?
Ale o co ci chodzi z jakim trollowaniem?
1.7.10. Nieważne, już koniec tematu.
Szukam tekstu paka dobrego, ale nie mam.
Ej, Mainin.
Co?
Gówno. <laughs>
Masz na twarzy i cię parzy, ha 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 ha.
Pobij herbatką, pójdzie ci gładko.
Masz je na mordzie, Megazordzie.
Ach, te teksty z neta nie ma.
Ej, main, ale ja nie wiem, o jakim trollowaniu ci chodzi. Ja cię w ogóle nie znam. Wiem tu, że pogadać, a ty, nie wiem, od razu z jakimś tekstem, że jestem Michał, wyjeżdżasz.
Ja też tu wiem, żeby pogadać, bo myślałem, że Dave w ogóle gra, ale nie widać.
No
Że znam teksty.
dobra, kurde, jesteś Marek, wszystko okej. Trolla nie było, koniec.
Ja wiem, że on mnie troluje, ale...
Ej, już wyszły te teksturpaki na 1.7.10?
Ale no człowieku, nie zmieniał tematu, co?
No ale co chcesz jeszcze od tamtego tematu trollowania?
No bo dlaczego...
Jesteś Marek i koniec.
Po co ja bym cię miał w ogóle trollować, weź mi powiedz.
A bo ja wiem, nie wiem, co ja tam mówiłem, koniec tematu. Jesteś Marek, nie Michał. Kurde.
Ja cię nie rozumiem.
No to fajnie, koniec tematu, kurde.
Poczekaj chwilę, ZW.
Jak go męczysz.
<clears throat> Dobra, niech to obgaduję. Dobra, jestem.
No siema. A jednak, popatrz.
To.
A co jednak?
Nic.
Aha, dobra, spoko. Ja wiem, że oni mnie obgadują.
Ma ktoś fajnego teksturpaka?
Ja nie.
Faithful.
Bez takiego fajnego, nie wiem, do PvP albo coś w tym stylu.
Faithful.
Ale dobra, nawet jakbym cię trollował, to weź mi powiedz po co, po co?
A bo ja wiem.
Po co jakbym cię miał trollować, jak ja nie mam programu do nagrywania, nie mam po co nagrywać, bo nie mam kanału, nie mam widzów.
Dla beki.
Dobra, kurde, weź się już przyznaj, masz kanał, nagrywasz to, strollowałeś mnie, brawo.
Ale no nie, ja cię nie troluję.
No okej, no to jesteś Marek.
No jestem Marek, ale ja kim miałbym być? Święty Mikołaj z Kalkuty?
Jezu.
Tak.
Bo weź mi powiedz, po co bym miał cię trollować?
To gówno.
A w ogóle skąd masz pewność, że cię troluję?
Stąd, że mam cię w znaj pod nickiem Michał?
Ale ja nie znam żadnego Michała!
Dobra.
<laughs> Skądś ten tekst znam, nie znam żadnego Michała. Tylko nie wiem skąd.
Nie znam żadnego Michała, o co ci biega?
Mistrzu, ty coś wiesz, ja to wiem, wy oboje mnie trolujecie.
Ale nie, ja taki tekst skądś kojarzę, ale nie wiem skąd.
Dobra, spoko.
Nie znam żadnego Michała.
Ej, Marek, spoko. Nie trolujesz mnie, nie jesteś Michał, nie znasz Michała, spoko. Koniec.
The end.
A może jednak?
A może jednak.
No a może jednak i teraz się ujawni, że jest Michał.
No właśnie. Nie jestem Marek, ale może jednak.
Nie, on troluje teraz, to troluje.
Takie...
Dobra, ja się nie odzywam.
Troluję. Ja też, kurde.
Ale dobra, nawet jakbym was trollował, to po co?
Dla jaj.
Dla jaj.
No po co dla jaj? Jak nie mam z tego żadnych zysków.
Żeby mieć z nas bekę.
No dla jaj.
Ale po co, no, ale nie, chodzi jakby nie dla jaj, to po co inaczej? Przepraszam za te takie cięcia w tle, ale właśnie robię sobie
Żeby wkurzyć admina. Cisza.
biurko. Właśnie brat robi kawałek biurka. Ale no wiesz, no po co?
Po gówno.
Dobra, ty, Kamil, odpuść już. Już nie piłuj. Tu nagrywam.
User
A dlaczego ten wyszedł?
joined your channel.
O, jest.
Nic.
Ej, no ale po co ja bym cię miał trollować?
A nie wiem. Dobra, zakończmy już temat.
Dobra, jak macie, to podajcie jakiś fajny serwer Minecrafta, to sobie pogramy.
Ja znam mój serwer.
Stevecraft.pl.
No ja tam gram, mam tego EQ Dieksowa.
A ja mam admina, hahaha.
A ja wam mogę podać mój serwer.
Ej, no ale nawet jakbym cię trollował, to weź mi powiedz, po co miałbym cię trollować?
Nie możesz tam podać.
A bo ja kurde wiem.
A i tak ogólnie to widzieliście tu Super Jacoba?
Ta. Chyba ta.
No bo właśnie nie chce mi oddać konta do Minecrafta.
Kurde, ty mnie znowu trolujesz.
Tak, nie. Ale jak znowu? Jak ja cię w ogóle nie znam? To są moje rangi, wam pokażę teraz.
Dobra, masz problem. Uruchamiam mój serwer.
Nie chce mi oddać konta do Minecrafta, bo mu pożyczył i nie chce mi oddać.
Daję IP.
Konto i break. I braku jest. I bryk. <clears throat>
To jest IP.
O, patrzcie, jaka reklama.
Serwer już odpalony.
Jaka reklama.
Zaraz wbiję, tylko znajdę teksturę jakiegoś.
Ej, no ale no weź. Widziałeś tu Super Jacoba, bo nie chce mi oddać konta i mam właśnie do niego tą sprawę.
Masz jego numer?
Mam.
No to zadzwoń do niego.
Ale no właśnie pisze mi, że nie ma takiego numeru.
A weź podaj.
Już. Teraz znowu muszę jakiś numer wymyślić. Dobra. Czekajcie, pokażę wam tu, jak będę pisał. I znowu będę miał kogoś numer na to jeszcze. Masz. Ale beka. To jest jego numer, który mi podał.
Insufficient permissions.
Znowu mnie trolujesz na pewno, stary. Ja ci się nie dam.
No jak? Ale no jak znowu?
Dobra, mistrzu, grasz na moim serwie?
A nie, sorry, to numer do moich rodziców. Masz ten numer. I zadzwoń szybko, bo muszę wiedzieć, czy to jest prawdziwy numer, bo ja nie mam tak za bardzo kasy, żeby tak dzwonić. Jak istnieje?
Ej, zaraz jeszcze raz te IP podam, bo zniknęło.
Jak ja nie mogłem ten... Mi pisało, że nie ma takiego numeru.
A ja mami, to był numer do ciebie, ja to wiem!
Jesteś drugi raz na YouTube, jak się z tym czujesz? Dobra, pożegnaj się pożegnaj się szybciej.
Nie strollowałeś mnie, stary. Ja wiedziałem, że ty mnie trolujesz.
Dobra, pożegnaj się.
No, dobra, siema widzowie. Ja byłem...